Prezentujemy sobie teraz gołębia o numerze.
O numerze sto dziesięć.
Tak jest.
Jest to dziecko naszego superlotnika siedem sześć cztery cztery, ósmego gołębia Polski w kategorii maraton. Rodzina superlotników, w szczególności na loty maratońskie. A od strony matki, <clears throat> a matką tego gołębia jest oryginalna samica od Krzyśka Zemlińskiego, zakupiona właśnie z myślą o parowaniu na naszego samca, ponieważ jest to wnuczka dwunastej samicy Polski w kategorii maraton, samicy o numerze
cztery dwa sześć pięć.
cztery dwa sześć pięć, tak, wypadło mi z głowy, ale Radek tu oczywiście pomógł. Tak się prezentuje gołąbek.
Też bardzo ładny gołąb będzie.
Będzie bardzo ładny. No są to późne, także jeszcze mają czas dojrzeć, ale tu widać, że nic mu nie brakuje.